Joanna Wyrostek, witam Państwa, zapraszam na rozmowę tygodnia. Dzisiaj naszym wspólnym gościem będzie ksiądz Józef Flis. Witam serdecznie.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Wieloletni proboszcz biłgorajskiej parafii Trójcy Świętej i Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Najświętszej Maryi Panny, może nie wieloletni, ale jak już jest pięć lat i troszeczkę więcej, to już jest mały jubileusz.
To już kilka. Proszę księdza, zbliża się pierwszego listopada, tradycyjnie będziemy obchodzić mm, Dzień Wszystkich Świętych. Ten dzień obejmuje jednak nie tylko świętych kanonizowanych przez Kościół, ale mm, również naszych zmarłych krewnych, przyjaciół, prawda? Skąd w ogóle się wzięło takie święto w naszym Kościele, od kiedy je obchodzimy?
I ja pozwolę sobie trochę skorzystać z notatek, żeby jakoś tak te informacje jakoś tak precyzyjnie podawać. U początku chrześcijaństwa nie oddawano czci publicznej nikomu ze stworzeń, ani ludziom, ani nawet aniołom. Oczywiście było to w obawie przed bałwochwalstwem, dlatego przede wszystkim kierowano kult ku Panu Bogu w Trójcy Świętej jedynego, czyli uwielbiano Boga Ojca, Jego Syna i Ducha Świętego. Później, wiadomo, też ten kult został jakby rozszerzony. Przedmiotem kultu też najpierw stała się Najświętsza Maryja Panna jako matka wcielonego Słowa. I oczywiście jej wizerunki spotykamy już w katakumbach w wieku trzecim, siedzącą na tronie i otoczoną aureolą, co świadczy dowodowo o kulcie. Osobny sobór powszechny odbył się w obronie boskiego macierzyństwa Maryi i od tego czasu ku jej czci stawiano kościoły, urządzano pielgrzymki do tych do łaski słynących obrazów.
Kościół ustanawiał święta ku jej czci i układał też liturgiczne modlitwy oraz pieśni. Wiek przedtem święci tacy jak Efrem czy święty Atanazy, wielu innych wysławiało Matkę Bożą wierszem i, i prozą. Ale też w tym samym czasie zauważa się jakby tak automatycznie w Kościele rozwijać kult aniołów. Święty Michał Archanioł miał swoje sanktuaria już w początkach chrześcijaństwa, do których to sanktuariów podążali chrześcijanie. Krwawe prześladowania Kościoła, wiemy przecież pierwsze wieki są krwawe prześladowania Kościoła, zwłaszcza w cesarstwie Nerona.
Mhm.
W pierwszy, drugi, trzeci wiek rozbudziły kult męczenników. Rocznicę ich męczeńskiej śmierci obchodzono rokrocznie, a ich groby nawiedzali wierni. Dzień ich zgonu uważano za dzień ich narodzin w niebie. Dlatego jako przyjaciołom Boga oddawano kult liturgiczny, który w wieku gdzieś piątym z ruchu spontanicznego, prywatnego przerodził się w kult aprobowany, urzędowy. I od czwartego wieku rozpoczyna się także kult wyznawców, czyli czczono ojców apostolskich, ojców Kościoła, świętych biskupów, pustelników, ascetów, święte dziewice i pokutnice.
Mhm.
I z biegiem lat Kościół ubogacił kult świętych, stawiał im posągi, malował ich obrazy, fundował ku ich czci świątynie, ołtarze. Ich śmiertelne szczątki, jak i też ku, ku ich czci wszelkie związane też przedmioty ku ich czci, jak też liturgiczne teksty, prawda, łącznie z różnymi modlitwami, które były w tych zwłaszcza modlitwach kapłańskich, przejawiał się ten temat czci świętych. I oczywiście kult świętych nie sprzeciwia się czci Bożej, ale ją pomnaża, bo przede wszystkim święci są przyjaciółmi Pana Boga.
Mhm.
i jednocześnie współdziedzicami w chwale Jezusa Chrystusa. Kto miłuje Pana Boga, miłuje również Jego przyjaciół, a więc święci to ci, którzy swoim życiem starali się mm, przede wszystkim kochać Pana Boga, nie?
Mhm.
Czyli, czyli czczą to ci, którzy są przyjaciółmi Pana Boga, kto oddaje im cześć, oddaje cześć przede wszystkim Panu Bogu.
Mhm.
I dlatego Dzień Wszystkich Świętych, który będziemy już niedługo obchodzić, to my wiemy, że jeśli tak prześledzimy kalendarz liturgiczny, to jest wiele wspomnień świętych, męczenników, prawda, wyznawców, ojców Kościoła, biskupów i pasterzy.
Mhm.
Kiedy są w poszczególne dni wspomnienia. Natomiast Dzień Wszystkich Świętych to jest właśnie dzień tych świętych, których, można powiedzieć, są, są tymi świętymi zaliczonymi, ale nie wymienia się ich w kanonach, w liturgii, ale się uważa, że to są święci, którzy, prawda, cieszą się chwałą nieba.
Mhm.
To jest to tak zwany Kościół triumfujący. Ja więc ten Dzień Wszystkich Świętych to jest to oddawaniem czci wszystkim świętym, nie?
Mhm.
Nie, bo są święci, prawda, w roku liturgicznym, którzy mają konkretny dzień, a tu ten dzień to jest to cześć oddawana wszystkim świętym.
Mhm.
Wszystkim świętym, których, tak jak pisze święty Jan w Apokalipsie, że nikt nie mógł ich policzyć, prawda? Przyby, to, to ludzie, którzy przybyli z różnych narodów, ludów, języków, nie. Nie mógł ich zliczyć, nie?
I z,
Więc to są, to Dzień Wszystkich Świętych.
mhm. I z Dniem Wszystkich Świętych, Wszystkich Świętych nierozerwalnie związane są tak zwane zaduszki, czyli to jest dzień, mm, dzień ten obchodzimy jakby zaraz bezpośrednio po Dniu Wszystkich Świętych, drugiego listopada. I tego dnia modlimy się za dusze, które przebywają w czyśćcu, tak? Dusze wszystkich zmarłych, wierzących w Chrystusa oczywiście.
Tak, z racji tej często, bo pierwszy listopad to jest Dzień Wszystkich Świętych, ale też z racji tej, że to był jeden dzień wolny od pracy, to więc można powiedzieć tak, do południa na ogół jest, są odprawiane msze święte ku czci Wszystkich Świętych, i, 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 a już po południu rada udajemy się na cmentarze, gdzie są pochowani nasi, złożeni ich ciała, doczesne szczątki na cmentarzach.
Mhm. Mhm.
I, ale głównie drugi dzień, prawda, drugiego listopada jest dzień, jest wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych, czyli jest, jest to dzień y, nazwany Dzień Zadusznym.
Mhm.
I może też jakby takiej troszeczkę takiej historii. W martyrologium rzymskim na ten dzień jest umieszczona taka notatka. Przytoczę tę notatkę. Dzisiaj wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Kościół, wspólna i kochająca Matka, oddawszy należną cześć wszystkim swoim dzieciom radującym się już w niebie, czyli ten Kościół triumfujący, mhm. prawda, wszystkich świętych z pierwszego listopada, stara się teraz y, gorącymi modlitwami do Chrystusa, swego Pana i Oblubieńca, przyjść z pomocą wszystkim jeszcze w czyśćcu cierpiącym, aby jak najrychlej mogli dojść do społeczności z błogosławionymi w radości, w radości wiekuistej. I to święto, można powiedzieć, zapoczątkował święty Odilon. To opat słynnego klasztoru w Cluny we Francji. Ustanowił on to święto w dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku dla, dla swojego klasztoru. Chociaż przecież wiemy, że też od samego początku istnienia Kościoła był kult pamięć o zmarłych, mhm. nie, i, i modlitwa za zmarłych, ale tak te, jakby te daty są też ważne, więc to, to święto zmarłych, prawda, dla, dla klasztorów zostało, najpierw dla tego klasztoru w Cluny, a od trzynastego wieku stało się ono w Kościele Rzymskim zwyczajem powszechnym, czyli pamięć o, o wszystkich wiernych zmarłych, czyli, czyli obchodzenie święta zwanego zaduszkami. Papież Benedykt piętnasty w tysiąc dziewięćset piętnastym roku zezwolił, aby każdy kapłan tego dnia mógł odprawić właśnie za zmarłych, za te dusze wszystkie cierpiące, trzy msze święte, prawda? Bo wiadomo, kapłan no, codziennie jest zobowiązany do odprawienia jednej mszy świętej, ale w dzień wszystkich wiernych zmarłych ma, ma przywilej odprawić właśnie w intencji tych zmarłych aż trzy msze święte. I ja bym chciał tak powiedzieć teraz, że przez czyściec, przez czyściec rozumiemy miejsce i stan, w którym dusze sprawiedliwych, które zeszły z tego świata w grzechach powszednich lub nieodpokutowanych, jeszcze karą doczesną cierpią męki, dopóki nie zostaną zupełnie oczyszczone. I oczywiście chodzi o dusze święte, które zeszły z tego, prawda, świata i które oczekują na to pełne zjednoczenie z Panem Bogiem. Nie mogą wszakże wejść do nieba, gdyż mają jeszcze pewne długi do, do spłacenia Bożej sprawiedliwości. Czyli czasami to gdzieś tam jest pokazywane, nie, że jest to miejsce w jakiejś wielkiej katuszy, mąki i tak dalej, ale to jest, prawda, kiedy te dusze, które zaciągnęły ten grzech, który nie został odpokutowany, teraz doświadczając, jak wielki jest Bóg pełen miłości, właśnie przechodzą ten stan, aby w imię tej sprawiedliwości Bożej móc w pełni królować w niebie, doświadczają tego oczyszczenia. I dlatego tutaj jest ta nasza modlitwa, pomoc, i to tak wierzymy głęboko, jest pomoc naszym zmarłym, duszom czyśćcowym, by mogły jak najszybciej królować w niebie z Bogiem.
Mhm.
I prawdę o istnieniu czyśćca Kościół jako dogmat ogłosił, prawda, na dwóch soborach w Lyonie w tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym roku i na soborze w Trydencie, który się odbywał w latach tysiąc pięćset czterdzieści piąty do tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy. Sobór Trydencki orzekł nie tylko istnienie czyśćca, ale także prawdę, że możemy duszom w czyśćcu pomagać.
No właśnie, czyli ta nasza modlitwa y, jest chyba najważniejsza w ciągu tych dwóch dni, bo y, groby, pomniki, y, no, zapalone znicze i jakby y, kwiaty to są takie namacalne dowody naszej, y, naszej pamięci o zmarłych, o naszych bliskich. Ale chyba one tego dnia nie są najważniejsze, prawda? I nie na tym przede wszystkim polega szanowanie pamięci zmarłych.
Z pewnością tak, tylko że właśnie ten szacunek dla tych zmarłych także wyraża się poprzez ten, te, zapalenie tego światła, tego, tego znicza, przyniesienie tej chryzantemy czy kwiatu.
Mhm.
Jakby to wypływa z naszej szacunku dla tych zmarłych, nie? Bo przecież często no, człowiek chciałby dać tym, którzy, którzy jakby, bo my mówimy, uprzedzili nas do tej wiecznej ojczyzny nieba troszeczkę przed nami i często to są bardzo bliscy ludzie naszemu sercu, bo to są rodzice, bo to są dzieci też, bo to są, no to jest brat, bo to jest siostra, więc no, To też jest w tej naszej kulturze zapisane, że owszem, chcemy nie tylko uprzątnąć ten, pamiętać o tych zmarłych, prawda, ale też jadąc obok cmentarzy, to wiele osób w ciągu roku yy, idzie na ten cmentarz i, i robi porządki, zapala te świece, ale oczywiście przy tym zapaleniu jest to westchnienie, ta modlitwa w intencji tych, tych zmarłych, którzy tutaj spoczywają.
Mhm.
I to jakby, jakby jak połączone, a, a, a też no, tym najpiękniejszym darem dla zmarłych oczywiście jest Eucharystia, jest, jest msza święta, prawda? I tutaj trzeba przyznać, że wśród kultu, prawda, katolickiego nabożeństwa do dusz czyśćcowych było zawsze, prawda, to nabożeństwo bardzo żywe. Świadczą o tym uroczyście urządzane pogrzeby, często zamawiane msze święte w intencji zmarłych, wypominki doraźne, okresowe. Na przykład w Polsce istnieje nawet zgromadzenie sióstr wspomożycielek dusz czyśćcowych, które założył błogosławiony Honorat Koźmiński, prawda, kapucyn. I także no to jest ta pamięć, ten szacunek dla zmarłych, ale przede wszystkim ta, ta, ta modlitwa i wśród ludzi jest to zrozumienie, nie? I, i przynajmniej tutaj na naszej ziemi ludzie też mają głębokie taką, ten, ten, to przekonanie i wiarę, że, te, że tym często zamawiają msze święte za zmarłych, nie swoich zmarłych, pamiętając o nich, jako pomoc dla, dla, dla tych zmarłych, bo oni sobie już nie mogą pomóc.
Mhm.
Nie? To już dzisiaj my, prawda, y, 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 przyczyniamy się do, do ich też naszą modlitwą, także poprzez tę tą najważniejszą modlitwę, poprzez mszę świętą, przyczyniamy się do tego, że, że oni, y, mamy taką nadzieję, osiągają ten, to niebo, prawda, które Pan Jezus wysłużył przez krzyż, śmierć i zmartwychwstanie i na Chrzcie Świętym tę obietnicę wszystkim nam złożył.
Mhm.
I to jest ta nasza głęboka wiara i to głębokie przekonanie, że tak jest.
Mhm. Dziękuję księdzu za rozmowę. Zostawiamy Państwa z tymi pięknymi refleksjami na najbliższe kilka dni.
I na cały rok chyba, bo tak jak ksiądz powiedział, cały rok wspominamy jednak i pamiętamy o naszych bliskich, co, co widać na szczęście na naszych cmentarzach.
Cały, do, dokładnie, cały rok i, patrz, i widzimy, że, że bardzo często przyjeżdżają, czy palą się świece, znicze na, na grobach naj, najbliższych, ale to też ma też właśnie, że, że czasami tego nie widzimy, ale, ale ludzie w ciągu roku pamiętają, wiele osób przychodzi i zamawia nieraz kilka tych mszy świętych jako tej miłości do, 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 do zmarłych, swoich najbliższych, jako, jako to przekonanie, że, że, że mamy udział wszyscy w Chrystusowym zmartwychwstaniu, prawda, i w tym, i, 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 i to jest takie nasze przeświadczenie, przeświadczenie i, i głęboka wiara, która nie tylko się odnosi do, do tych no, szczególnego Dnia Wszystkich Świętych i Dnia Wszystkich Zmarłych, ale to się rozciąga na cały rok.
Mhm.
To przekonanie, to przeświadczenie i ta głęboka wiara w życie wieczne, w zbawienie, prawda, po śmierci.
Mhm.
Życie nie kończy się, tylko zmienia, bo u Boga jest wszystko. To jeszcze zakończę, prawda, tym tekstem z Pisma Świętego. Ani ucho nie słyszało, ani oko nie widziało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują.
Józef Flis, proboszcz Biłgorajskiej parafii pod wezwaniem Trójcy Świętej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, był naszym wspólnym gościem. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo i życzę tych owocnych przeżyć tych świąt, wszystkich świętych, wszystkim telewidzom, a także tych szczególnych przeżyć, zadumy, refleksji podczas dnia zaduszek, dnia wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych.
Do widzenia Państwu.
Do widzenia, szczęść Boże.